Raz, dwa, trzy, próba mikrofonu. Mam nadzieję, że mnie spoko słychać. Jeżeli nie, to trudno. Po pierwsze, szczęśliwego nowego roku, wesołych świąt, które już minęły. A śmiesznie mnie to nagrywa. Dobra, trudno. Jak to bywa z wielkimi planami, Szklana Kula miała wychodzić codziennie, kiedy sobie byłem z Kubą w Wielkiej Brytanii. No ale jak to bywa z ambitnymi planami, no niekoniecznie one chcą się spełniać. <clears throat> Tak więc całe 4 dni zmagań, które mieliśmy od 27 do 30 grudnia, wrzucę, podsumuję wszystko w formie jednego wideo. Nie wiem, jeżeli chcecie mieć dostęp do meczów, o których mówię, to nie wiem, zajrzyjcie na Flashscore'a, na Wikipedię, cokolwiek. Nie bardzo jestem w stanie tutaj z telefonu wrzucać moje przewidywania, jakieś grafiki i tak dalej. Ja to mam sobie tutaj rozpisane. Przelecę mecz po meczu według drabinki, tak jak szła Szklana Kula. Już nie będę bawił się w chronologię wydarzeń, tak jak szły naprawdę. Polecę po drabince. No powiedzmy, że niektóre mecze pamiętam dużo lepiej niż inne, no bo plan wyglądał tak, że w trakcie dnia żeśmy zwiedzali, a wieczorami oglądaliśmy mecze. Tak więc mecze z sesji popołudniowych mogę widzieć trochę gorzej. Generalnie widziałem je z relacji ludzi i ze skrótów. No ale dobra, nie przedłużając, bo <clears throat> na życzenia noworoczne przyjdzie jeszcze czas, a Szklana Kula sama się nie zrobi. Tak więc idąc od góry drabinki, od pierwszego odcinka Szklanej Kuli, pierwszej części, no ale muszę trochę albo dalej dać ten telefon, albo mniej się ruszać, bo lepszą opcją będzie danie telefonu dalej. O, proszę bardzo, moje notatki, które sobie spisałem. Notatki, które są nieodzownym elementem mojego życia jako tak jak komentator i redaktor. Podsumowanie Londynu wrzucę pewnie po nowym roku, bo tutaj dużo się, dużo się dzieje. Będę musiał sobie spokojnie przejrzeć zdjęcia, spokojnie zobaczyć, jak to wygląda. Recenzje też produktów z Baltic Darts pojawią się po nowym roku, ale to jak je sobie na spokojnie nagram. Tak więc <clears throat> lecimy ze Szklaną Kulą i rozpocznijmy. Tutaj patrzę, że pierwsza część drabinki poszła mi nadzwyczaj dobrze. Mecz Michael Smith, Madars Razma 4-1 według Szklanej Kuli, 4-1 naprawdę. No, nie ma co się dużo rozpisywać na temat tego meczu. No, Madars Razma popsuł swoją szansę na wyrównanie meczu do stanu 2-2 i po tych zmarnowanych szansach po prostu się posypał. No i Michael Smith dociągnął sobie ten mecz do końca. Dalej Ross Smith, Chris Dobey. No, jeden z lepszych meczów tych mistrzostw, szczególnie jeżeli chodzi o maksy, o rzucone wysokie wartości. <clears throat> Panowie dawali radę. Panowie zdecydowanie no, cisnęli tak jak mogli. No, jeżeli byłyby same mecze Ross Smith, Chris Dobey, to na pewno Paddy Power musiałoby wyłożyć grubo ponad 1 000 000 funtów na leczenie raka prostaty w UK. No ale niestety nie każdy mecz jest meczem tych dwóch panów. Mecz kończy się wynikiem 4-2 Chris Dobey. Szklana Kula przewidziała wynik 4-3.
W tę samą stronę. Tak więc tutaj kula zaczynała się delikatnie łatać, kula wyglądała dość fajnie, no ale jak to mówią, miłe złego początki. Przy czym kolejny mecz też jest tym początkiem. Rob Cross kontra Jeffrey de Graaf. Według przewidywań szklanej kuli 4-2, według wyniku prawdziwego też 4-2. Tak więc tu się wszystko zgadza. De Graaf pokazał parę rzeczy, które potrafi, no ale Rob Cross jednak jest w wysokiej formie. Rob Cross pokaże tutaj, co potrafi na tych mistrzostwach, zdecydowanie. Dalej Krzysztof Ratajski, Johnny Clayton. <clears throat> Nie chcę za dużo mówić o tym meczu, naprawdę szkoda, smutno. Już same reakcje Krzyśka Ratajskiego w trakcie meczu pokazywały wiele o tym, jak wygląda podejście, jak wygląda mental i wszystkie te inne rzeczy, tak więc no, nie chcę za dużo o nim mówić. Mogę się tylko cieszyć, że nie było go w sesji popołudniowej i nie, że był w sesji popołudniowej i nie musiałem oglądać go na żywo, ponieważ byłoby mi bardzo smutno. Tak więc moje przewidywanie 4-2 Ratajski, wynik prawdziwy 4-2 Clayton. I przejdziemy do czwartej rundy. Zrobimy to tak jak szła szklana kula, będzie mi łatwiej, bo tak spisałem notatki. Tak więc szklana kula przewidziała Michael Smith, Chris Dobey 4-2. Wynik prawdziwy Michael Smith, Chris Dobey 0-4. Zaskoczenie? Patrząc z przebiegu poprzednich meczów, może niekoniecznie. Michael Smith miał o 0,2 średnią wyższą w całym meczu, a w bilansie legowym spotkania było 12-4 dla Dobeya, tak więc no, miazga. Miazga straszliwa. Dobey się tutaj melduje jako jeden z zawodników, którzy będą chcieli powalczyć o wysokie cele. No w sensie już nie ma niskich celów, zostało tylko 8 zawodników. Przed nami ćwierćfinał, tak więc już każdy zawodnik, który <laughs> przeszedł dalej, będzie o te wysokie cele chciał walczyć. Ale Chris Dobey pozostawia bardzo, bardzo dobre wrażenie. Wszystkie mecze na średniej powyżej 100. Bo nie wiem, czy będzie w stanie tutaj coś go powstrzymać, czy nie. Nie będę na razie zastanawiał się nad meczami ćwierćfinału, półfinału i finału. To wrzucę jutro w nowy rok. Będę tutaj przewidywał to, co sądzę. Na razie skupiam się na podsumowaniu meczów. Jakbym jeszcze zajął się przewidywaniem kolejnych, to ten filmik trwałby na zbyt długo. <clears throat> Tak. Miałem tutaj Cross Ratajski 3-4. Skończyło się Cross Clayton 4-0, więc nie dość, że źle przewidziałem zwycięzcę, to źle przewidziałem w ogóle zawodników, którzy będą grali w tym spotkaniu. Johnny Clayton no, pokazał to, co pokazał przez cały turniej i jego szczęściem, nieszczęściem, no, po prostu trafiła mu się taka drabinka, na której grając średnią około 90 był w stanie przejść do 1/8 finału i to skrzętnie wykorzystał, ale kiedy pojawiła się konkurencja, która zaczęła grać dużo lepiej, no to ta konkurencja wygrała. Rob Cross też bardzo poważnie w tym turnieju gra i będzie tutaj miał duże szanse. No ale mówię, skupię się na następnej drabince później. Przechodzimy do drugiej ćwiartki. W drugiej ćwiartce Jim Williams, Raymond van Barneveld według szklanej kuli 2-4, według wyniku prawdziwego 1-4. Także wynik spotkania prawidłowy, znaczy właściwie zwycięzca prawidłowy, wynik spotkania niewiele pomylony, tak więc tutaj <clears throat> całkiem fajnie. Raymond zagrał swoje, Jim Williams po prostu był trochę słabszy w tym meczu, no i odbiło się to na wyniku. Dalej, Campbell Littler 1-4 według szklanej kuli. Według prawdziwego wyniku Matt Campbell, Luke Littler 1-4. Tak więc trafione idealnie. Luke Littler złapał dwa sety takiej zacinki, jednego z tych setów wygrał, jednego z tych setów przegrał. Dwa sety na średniej około 110, no i ostatni tam gdzieś tam jedna czy dwie meczowe popsute, ale Luke Littler przechodzi dalej. Gerwyn Price, Brendan Dolan według szklanej kuli 4-0, według wyniku prawdziwego 2-4. Jedna z największych niespodzianek, zaskoczeń, sensacji wręcz tego turnieju. Brendan Dolan pakujący Gerwyna Price'a do domu. <clears throat> Lecz było niezadowolenie Price'a po meczu. Na konferencji prasowej najlepiej powiedział o tym Gary Anderson, który następnie mierzył się z Brendanem Dolanem. Powiedział on o tym, że Dolan jest skrajnie niedoceniany, jest skrajnie niezauważany przez wszystkich, a to jest bardzo dobry zawodnik i to zresztą za chwilę zobaczymy. Dalej. Borys Krčmar, Gary Anderson 1-4 według szklanej kuli i według prawdziwego wyniku również 1-4. No jak na razie okazuje się, że w mecze trzeciej rundy tak wcale źle w tej szklanej kuli nie szły. No ale powiedzmy sobie, jak to mówię, to są miłe złego początki, później jest tylko gorzej, śmieszniej i zabawniej. Ale tak, no Gary Anderson pokazał po pierwszym secie, w którym Krčmar zapiął mu 140, 161, Gary potem pokazał swoje prawdziwe umiejętności, no i przeszedł dalej. Czwarta runda. Van Barneveld Littler według szklanej kuli 3-4, według wyniku prawdziwego 1-4. Luke Littler stabilna średnia 105 przez całe spotkanie. Van Barneveld pokazuje, że widać u niego przebłyski dawnej formy, widać u niego przebłyski bycia dawnym mistrzem świata, ale niestety młody Luke Littler to za dużo. Littler nie spalił się, zagrał bardzo, bardzo fajnie. Szkoda, że nie chciał tego 170 na mecz zapinać. Miał tyle przewagi, że mógł sobie na to pozwolić, a tak niepotrzebne nerwy trochę. Że jakby nie trafił czerwonego, też by były niepotrzebne nerwy, ale zamiast singlowej dziesiątki wpada podwójna, no tyle, że to podwójna piętnastka na mecz z pierwszej lotki, więc no, jakie nerwy, jaki stres. I ja tutaj miałem Price Anderson 3-4, a mecz prawdziwy był Dolan Anderson 4-3, czyli nie dość, że źle przewidziałem to, kto zagra w tym spotkaniu, to jeszcze źle przewidziałem zwycięzcę. Brendan Dolan melduje się w ćwierćfinale, no to jest chyba jedno z największych zaskoczeń tych ćwierćfinałów. Jak sobie zobaczę, kto gra w tych ćwierćfinałach.
No nie, jest jeszcze jedno spore zaskoczenie, ale tak, no Brendan Dolan na pewno nie był faworytem bookmacherów. Szczególnie w takiej drabince, no jak ktoś odprawia Price'a i Andersona w dwóch meczach pod rząd, no to trzeba się z nim liczyć. Przechodzimy dalej. Trzecia ćwiartka drabinki. Według szklanej kuli Van Gerwen Veenstra 4-1, według wyniku Van Gerwen Veenstra 4-0. No tutaj mecz bez historii absolutnie. <clears throat> Van Gerwen bodajże 15 punktów wyżej na średniej. Spokojne przejście przez mecz. Tutaj nie ma nad czym się rozwodzić. Według szklanej Hempel Bunting 2-4, według prawdziwych wyników Hempel Bunting 0-4, czyli zwycięzca dobrze przewidziany, wynik nie do końca. Ale no ja, tak jak niewiele innych osób, trochę nabrało się na magię Hempela po powrocie z Van den Bergiem. No i okazuje się, że jednak Hempel nie jest taki mocny, albo Stephen Bunting jest aż tak mocny. No i tutaj mieliśmy już nagrane spotkanie Bunting Van Gerwen, które zapowiadało się na hit, zapowiadało się na wielkie, ogromne spotkanie. Ja tam już miałem miejsce na sesji wieczornej, no bo to był jeden z dni, w których byłem obecny w Alexandra Palace. Na sesji wieczornej już oczekiwałem, czekałem, co tam się stanie, a co się stało, to do tego zaraz przejdziemy. Dalej, Williams Schindler według szklanej kuli 2-4, wynik prawdziwy 4-3 dla Jima Williamsa. No tutaj muszę powiedzieć, że nie doceniłem trochę Jima Williamsa. Sądziłem, że Schindler po tym meczu drugiej rundy głównie, że da radę, że jednak jako zawodnik rozstawiony, jako człowiek, który w tym sezonie pokazywał bardzo fajną formę, podoła temu wyzwaniu. No jednak prawda była zgoła inna, ale fajne, wyrównane spotkanie 4-3. Bardzo miły mecz do oglądania. Dalej, Heta Van Peer 3-4 według szklanej kuli, prawdziwy wynik 4-3. Powiedzmy, że przewidziałem decidera, przewidziałem to, że mecz będzie niezwykle wyrównany, no ale zwycięzca jednak trochę, trochę inny. Van Peer bardzo korzystał z tego, że wygrywał te legi, które powinien. Miał średnią chyba 6 punktów niższą w przebiegu całego spotkania. Nie mam przy sobie statystyk, tak trochę, trochę z głowy to wszystko rzucam. Ale no, robił, co potrzebował w odpowiednich momentach, a Heta tutaj 151 na mecz pokazał jednak, że daje radę. No mimo tego, że Lega wcześniej popsuł kilka meczowych, już bałem się, że jego zimna głowa nie będzie wcale taka zimna. No ale to 151 na mecz no trochę zamknęło gęby niedowiarkom. Dalej, czwarta runda, Van Gerwen Bunting według szklanej kuli 4-2. Spodziewałem się wyrównanego spotkania, średnie powyżej 100, że jednak Van Gerwen tam będzie w ważnych momentach robił to, co powinien, a tutaj 4-0 bez żadnego podejścia. No Bunting, nie wiem, spalił się przed Van Gerwenem, nie dojechał na odpowiedni dzień z odpowiednią formą, no ale nie był to ten sam Bunting, którego widzieliśmy w meczach wcześniej, a Van Gerwen stabilnie, solidnie, tak jak to on. <clears throat> No i według szklanej kuli Schindler Van Peer 2-4. No niestety tutaj nie przewidziałem ani jednego grającego w tej fazie turnieju, co jest całkiem zabawne. I wynik prawdziwy meczu Jim Williams Damon Heta 4-1. Więc nie dość, że nie przewidziałem tego, kto tam przejdzie, to jeszcze Jim Williams jako druga wielka niespodzianka tego turnieju przechodzi do Przechodzi do ćwierćfinału. To nie wiem, czy to nie jest większa niespodzianka niż Brendan Dolan. Brendan Dolan mimo wszystko jest rozstawiony i mimo faktu, że ma on dość, nie wiem, no ciężko stwierdzić, dość niskie, może nie poważanie, ale nie jest zbyt wysoko stawiany przez wszystkich ekspertów, bookmacherów, kibiców. To jednak rozstawienie pokazuje, że coś tam w tym sezonie grał. A Jim Williams tak troszeczkę znikąd, tak z takiego drugiego albo nawet i trzeciego rzędu wskakuje nam do ćwierćfinału po wygranej z Damonem Hetą 4-1. W moich notatkach mam to postawione 4 krzyżyki, czyli że nie dość, że przewidziałem jednego źle, drugiego źle, źle przewidziałem stronę wyniku, to jeszcze wynik źle przewidziałem, więc tutaj szklana kula zaliczyła jeszcze większy cios niż przy meczu Price-Dolan. Ale tak, skończyliśmy trzecią ćwiartkę, czwarta ćwiartka, ostatnia decydująca o tym, kto w końcu zagra w ćwierćfinałach. Według szklanej kuli Humphries Pietreczko 4-1, według prawdziwych wyników Humphries Pietreczko 4-3. Nad tym meczem się chwilę pochylę, bo na tym meczu byłem osobiście obecny i mam nawet z niego kilka, kilka wideo nagranych. A to ze względu na to, że Niemców było niezwykle dużo. Kolonia niemiecka na Mistrzostwach Świata była tak ogromna, że Humphries, Anglik grający na angielskiej ziemi, podchodząc do podwójnych, był wygwizdywany. Widać było, jak jest zaskoczony faktem, że przyjeżdża do siebie, do Wielkiej Brytanii, do Anglii konkretniej, chce sobie pograć, a tu chłopaki na niego gwiżdżą. I w ogóle przyśpiewki były praktycznie wszystkie niemieckie. Tak naprawdę tak śmiałem się gdzieś za kulisami w mediach, że John McDonald powinien wchodzić na scenę i tego dnia mówić: witamy Aleksandra Palace Berlin, ponieważ nie było odczucia, że Humphries grał u siebie. Jeżeli byście usiedli na trybunach i mieli słuchać tego, co się dzieje, bylibyście przekonani, że jesteście w środku jakiejś niemieckiej hali, gdzie Ricardo Pietreczko gra u siebie i Ricardo Pietreczko jest wspierany przez lokalną publiczność. Naprawdę. No, Humphries widać było, że przytłoczyła go ta sytuacja, przynajmniej do stanu 3-1 dla Pietreczki, a potem Humphries włączył swój normalny tryb, no i Pietreczko z rzadka podchodził do podwójnej, no i dzięki czemu Humphries wyszedł na remis 3-3, potem wyciągnął to wszystko na 4-3 i przechodzi do ćwierćfinału. A wszystko to, o czym mówię o niemieckich trybunach, było widać po reakcjach Humphriesa, który bardzo długo skupiał się na chodzeniu pod publiczność i pokazywaniu, że coś was nie słyszę. A, złapałem. I mówieniu, że coś ich nie słyszy, bo <laughs> nagle się cicho zrobiło. Jak wygrał Humphries, nagle ta cała niemiecka publiczność była cichutko. I potem pamiętam, był mecz nie Chisnall, tylko był mecz potem Evans-Gurney i było cicho. Cały, cały mecz trybuny były praktycznie martwe. Niemcy już zaczynali wychodzić i trochę stypa się zrobiła, no ale trudno. Nie poradzę. Dalej, następny mecz Cullen Searle według szklanej kuli 3-4, według meczu prawdziwego 4-2. No nie będę oszukiwał, trochę moje fanbojowanie Searle'owi tutaj wyszło. No ale Ryan pokazywał przebłyski dobrej formy w tym sezonie, no ale na tej scenie niestety nie pokazał.
Joe Cullen okazał się z lepszej strony, w ważnych momentach trafiał podwójne, których Ryan Searle nie trafiał. No nie żeby Searle nie miał szansy wygrać tego meczu, ponieważ grał bardzo fajnie, ale wtedy, kiedy trzeba było, no to po prostu nie trafiał. <clears throat> No cóż. Dalej, Evans Gurney według szklanej kuli 4-3, według meczu prawdziwego 2-4. No, Ricky Evans to nie był ten sam Ricky Evans, który grał w drugiej rundzie. Nie był to ten sam Ricky Evans, który pakował Nathana Aspinalla w wycieczkę do domu. No i jako że Evans zagrał gorzej, no to Gurney, grając na swoim poziomie, był w stanie go spokojnie odprawić. 4-2. No już tak powiedzmy w ostatnim secie widać było po Evansie, że trochę się poddał i trochę nie czuje tej gry. No a Gurney podszedł, skończył i zagrał w czwartej rundzie. Dalej Chisnall Clemens według szklanej kuli 4-3, według prawdziwego 4-1. Czy spodziewałem się więcej po Clemensie? Zdecydowanie tak. No, patrząc po tym, co grał w tym sezonie, no jednak stawiałem formę Clemensa trochę wyżej, a Clemens nie dojechał, nie dostarczył i odpada. No i tutaj kończą się wszystkie nadzieje i marzenia niemieckich kibiców. Niestety, no, jeżeli niemieccy kibice mają kupione bilety na ostatnie 3 dni zmagań, no to będą musieli zadowolić się albo atmosferą, albo oglądaniem po prostu meczów, albo kibicowaniem innemu zawodnikowi, no bo żadnego Niemca już w top 8 nie mamy. I jeszcze czwarta runda czwartej części drabinki. Humphries Searle według szklanej kuli 4-2, a według meczu prawdziwego 4-3 z Cullenem. Kto nie oglądał ten trąba, no wspaniałe spotkanie, wysoki poziom obydwu zawodników, emocje, nerwy, no wszystko, czego chcecie. Wysoki poziom panowie tam naprawdę dostarczali w przedostatnim legu spotkania. Dwie fury, double trafiane tuż obok, Joe Cullen doprowadzający do decidera. No ale Joe Cullen mający wcześniej dwie lotki meczowe, Joe Cullen mający szansę na wygranie tego spotkania, nie trafiający, a potem Luke Humphries podchodzący, wygrywający mecz w nagłej śmierci. Kto nie oglądał, polecam, naprawdę emocje, nerwy, mimo późnej godziny było warto, zdecydowanie. Bardzo szkoda Joe Cullena, bardzo szkoda, bo nie powiem, czy zasłużył, czy nie zasłużył, ale z przebiegu tego spotkania, no żaden z zawodników jakby wygrał, no to tak naprawdę nie byłoby to krzywdzące dla tego drugiego. No, obydwaj zawodnicy mieli wysokie nadzieje, wysokie szanse, żeby to wygrać i szkoda, że któryś z nich musiał odpaść, naprawdę. Ale jeżeli ma to być kamień węgielny pod budowanie przez Luke'a Humphriesa Mistrzostwa Świata, czyli najpierw mecz z Pietreczką, a potem mecz z Cullenem, no to będzie to niesamowita historia, naprawdę. To, co Joe Cullen wyczynia w tych mistrzostwach, to jest poezja. Przepraszam, to, co Luke Humphries wyczynia w tych mistrzostwach, to jest poezja. To jest coś, co rzadko się zdarza, żeby tak trudne mecze grać, tak trudne mecze przechodzić.
I naprawdę szacunek. No, jeżeli utrzyma ten poziom chłodnej głowy, to Mistrzostwo Świata jest w jego zasięgu, ale przypominam, że w tej drabince w półfinale prawdopodobnie czeka na niego Michael van Gerwen i tam takie nerwy nie przejdą, ponieważ Shrek podejdzie i to po prostu trafi. I ostatni mecz, ja tutaj miałem Evans Chisnall 4-3, no i tutaj moje fanboyowanie Rickiemu się źle skończyło. Prawdziwy mecz skończył się 4-2, a był nim Chisnall Gurney. No, Chisnall to lepiej wytrzymał po prostu. Panowie, no, grali co mogli, grali co umieli, ale Dave po prostu pokazał trochę więcej kunsztu. No, co powiem. No, mecz jak mecz. Patrząc po meczu Humphries-Cullen, jakoś nie mogę się zebrać na jakieś wielkie peany w stosunku co do tego spotkania. No ale był jak był. Także patrzymy, co tutaj się dzieje. Patrzmy, co tutaj się dzieje w drabinkach. Mamy dalej mecze w drabince. Na samej górze pierwszy ćwierćfinał Chris Dobey, Rob Cross. Dalej mamy drugi ćwierćfinał Luke Littler, Brendan Dolan. Trzeci ćwierćfinał Michael van Gerwen, Jim Williams i czwarty ćwierćfinał Luke Humphries, Dave Chisnall. Moje przewidywania wrzucę jutro. Jeszcze tutaj się nie zastanawiałem konkretnie nad tymi spotkaniami. Mam jakieś swoje typy. Już po usłyszeniu samych nazwisk, jakie grają w tych meczach, mniej więcej wiem, kto według mnie zagra w półfinale. Jeden półfinał przewiduję już od początku mistrzostw, tak więc jego znacie. Tutaj no nawet szybko. No to ja już jakbym miał tak na szybko powiedzieć wam półfinały, no to Cross, Littler i Van Gerwen Humphries. Ale mówię, na tym się skupię później, jutro sobie to spokojnie rozpiszę. Jak już po sylwestrowej nocy gdzieś tam dojdę do siebie. No ale generalnie no to chyba całość podsumowania tej szklanej kuli, no to były 4 dni, które miałem rozpisane wcześniej. Jeżeli chodzi o podsumowanie Londynu, no to podsumowanie Londynu pojawi się no po nowym roku, na spokojnie sobie to napiszę, bo muszę zebrać zdjęcia, zebrać wideo, pomyśleć, jak to powrzucać. No z takich generalnych wniosków powiem Wam, że no warto było. Naprawdę było warto to zobaczyć, przeżyć i jako dziennikarz, i jako kibic, i ogólnie jako osoba, która pojechała też trochę na urlop i wakacje, i na urodziny do Londynu. Polecam każdemu chociaż raz przejechać się, chociaż raz to przeżyć. Naprawdę warte tych pieniędzy, które wydałem, warte tego zachodu, który był związany z całym tym wyjazdem. Naprawdę czuję, że znaczy, no, czy rozwinąłem się jako osoba znająca darta? Na pewno. No, wiem teraz, jak to wygląda od środka. Wiem, jak wygląda dziennikarska robota na Mistrzostwach Świata. Wiem, jak to wszystko wygląda. Porozmawiałem z paroma osobami, z paroma się spotkałem. Udało mi się kilku zawodnikom zadać pytania i spróbuję to nawet powycinać i powrzucać. Jakkolwiek to nie wyszło. Chodzi o sam fakt, że udało mi się tam być i po prostu zrobić to, co udało mi się zrobić. Także ja dziękuję za uwagę.
Pozdrawiam moich partnerów, czyli 300 oraz Baltic Darts. I do zobaczenia, usłyszenia jeszcze pewnie dzisiaj, jeszcze będę składał noworoczne życzenia. Ale tak, jutro Szklana Kula. Jutro lecimy już z ćwierćfinałami, no bo zawodnicy grają 1, 2, 3 stycznia. Tak, no to jutro zapowiedź ćwierćfinałów, półfinałów i finałów. Potem dzień po dniu rozliczanie moich predykcji. Tak to co? No to widzimy i słyszymy się do następnego.